Cześć, Bobby. Wygląda na to, że sprzątasz kamienie, które wczoraj spadły na tory. Bobby? Bobby? Przywitałem się z tobą, ale wygląda na to, że jesteś bardzo zajęty. O, chyba musimy coś zrobić z tą długą trawą. Jedziesz teraz do domu, Bobby? W takim razie miłej podróży. O nie, kamienie wpadły ci pod koła, Bobby. Przez tarcie robią się iskry. Bobby? Bobby! Bobby, zatrzymaj się! Trawa się zapaliła od tych iskier. Bobby chyba ma problemy ze słuchem. Lepiej szybko poprośmy Troya o pomoc, zanim będziemy mieć tragedię. Troy, całe szczęście, że tu jesteś. Mamy wielki problem. Bobby jedzie po torach, jego koła strzelają iskrami i przez te iskry zapala się trawa. Myślisz, że Teddy mógłby coś wymyśleć dla nas? Doskonale, zatem jedźmy. Cześć, Teddy. Bobby ma problemy z kołami, które iskrzą i przez to zapalają trawę i mamy pożar. Jest głuchy i przez to nie możemy go poprosić, żeby się zatrzymał. Czy możesz pomóc? Doskonale! Zatem zaczynajmy! Wow, Troy, jesteś pociągiem strażakiem! Czy Troy jest już gotowy do akcji, Teddy?
Oczywiście. Syrena. Może dzięki niej usłyszy nas Bobby. I wielki megafon, żeby zwrócić jego uwagę. Dzięki, Teddy. Do zobaczenia później. To właśnie tutaj zaczął się pożar. To działa. Ogień gaśnie. Bobby, Bobby, zatrzymaj się. Wow, ale to jest głośne. Bobby, zatrzymaj się. Tylko spójrz, co się stało. Przez kamyki, które wpadły ci pod koła, zacząłeś iskrzyć. Ale to nie twoja wina, Bobby. Troy już się zajął tym ogniem. Najważniejsze, że tobie nic się nie stało. Możesz trochę potrząść kołami, żeby te kamyki wypadły? Proszę bardzo, udało się. Dziękujemy ci za pomoc, Troy. Miłego dnia, Bobby. Dziękujemy ci za twoją pomoc, Teddy. Pożaru już nie ma i wszystko jest w porządku. Lokomotywa Troy! Cześć, Troy! Cześć, Joe! Wygląda na to, że mamy dzisiaj piękny, słoneczny dzień. Słyszeliście to? Chcecie pojechać i sprawdzić, co to było? Dobrze, ruszajmy! Woda jest wszędzie! Co tutaj się stało? Sądzisz, że pękła ta rura? O kurcze! Chcesz pojechać z powrotem na dworzec i zobaczyć, czy Teddy nam pomoże? Dobrze, Troy. Myślę, że to świetny pomysł.
A ty, Joe, lepiej wracaj do domu, żeby się nie zmoczyć. Teddy, mamy pilną sprawę. Szybko zjedź na dół. Miasto jest zalane. Czy możesz nam pomóc? Świetnie! Zatem bierzmy się do roboty. A to co? Sprzęt do nurkowania? Żeby Troy mógł zanurkować pod wodą? Idealnie! A także narzędzia do rur? Świetny pomysł! A to pompa wody. Bardzo dobry pomysł, Teddy. A teraz Troy jest nurkiem hydraulikiem. Wspaniała robota, Teddy. Jedźmy teraz i zatrzymajmy tę powódź.
Poziom wody wzrasta. Lepiej pospieszmy się. Co najpierw zrobimy? Zanurkujesz pod wodą, żeby znaleźć tą pękniętą rurę? Doskonale. Użyjmy tego sprzętu do nurkowania. Teraz będziesz mógł oddychać pod wodą. Czy już widzisz, która rura pękła? Szukajmy dalej. Widzisz te bąbelki? To może być ta. Znalazłeś? Doskonale. Świetna robota, Troy. Jest tylko jeden problem. Naprawiłeś tą rurę, ale miasto jest dalej zalane. Ale przecież Teddy dał ci pompę do wody. Doskonale! Świetna robota, Troy! Teraz możesz wracać i pograć w piłkę. Tak? Dobrze. Papa, Troy, dziękujemy ci za pomoc. Dziękujemy, Teddy. Do zobaczenia następnym razem. Hej, Troy. To jest idealny dzień na pokaz spadochronu w naszym mieście lokomotyw. Zobacz, Troy, tam jest Tina. Zaplątała się w spadochron. Masz rację, Troy. Musimy szybko jechać do magazynu, żeby Teddy mógł nam pomóc uratować Tinę. Trzymaj się tam, Tina. Tak, masz rację. Nie masz innego wyboru. Tylko trzymać się i czekać na naszą pomoc. Hej, Teddy.
Teddy, Tina wpadła na drzewo ze swoim spadochronem i nie może wyjść. Czy mógłbyś nam pomóc?
Mhm.
Doskonale. Zatem bierzmy się do roboty. Z pewnością teraz będziesz w stanie uwolnić Tinę z więzów tego spadochronu, Troy. Doskonała robota, Teddy. Cóż za niesamowita transformacja. Czy Troy jest już gotowy do akcji?
Wow. Oh. Aha.
Chciałbyś dać Troyowi coś jeszcze?
Mhm.
Przecinak? On może się przydać. Zobacz, Tina, już jest Troy.
Oh.
Najpierw musimy cię zdjąć z tego drzewa. Dobra robota, Troy. Jesteś już bezpieczna, Tina. I co teraz zrobimy, Troy? Musimy ją uwolnić z więzów tych sznurków? Nic się nie martw, Tina. Troy ma wszystkie narzędzia.
Czy już lepiej? Teraz możesz dokończyć oglądać nasz show. Nie masz spadochronu? A czy chciałabyś go mieć? Troy, czy Teddy dał ci coś jeszcze? Proszę bardzo, nowy spadochron dla ciebie, Tina. Dziękujemy ci, Troy. Jedziemy teraz oglądać show? Ale co z Tiną? Tina? Myślę, że Tina padła ze zmęczenia. Zabierz ją ze sobą? Tylko bądź ostrożny. Patrol, bawcie się dobrze. Pa, Teddy, dziękujemy ci za twoją pomoc. Hmm, wygląda na to, że Joe, Taylor i Troy byli na rybach. Hej, Joe! I co teraz planujecie zrobić z tymi rybkami? Usmażycie je na ognisku? Ale ekstra!
Um.
Taylor, jesteś zmęczona po tym całym dniu łowienia?
U. A.
I też bardzo głodna?
U.
Ale nic się nie martw. Już niedługo będziesz miała pyszną kolację z rybek. Okej, ogień już płonie. O, o, to chyba oznacza, że idzie burza. Deszcz zaczął padać. Dobry pomysł, Joe. Jeżeli przesuniemy nasze ognisko pod drzewo, będziemy mogli je ochronić przed deszczem. Doskonale! To podziałało! O nie, teraz zaczyna wiać wiatr. Chyba będziemy musieli znaleźć inny sposób, żeby usmażyć nasze rybki. Masz plan B, Troy? Wyśmienicie!
Cześć, Teddy. Troy potrzebuje twojej pomocy. Był na rybach razem z Taylorem i Joe, ale deszcz zaczął padać i teraz nie mogą usmażyć tych pysznych rybek na ognisku. Czy mógłbyś pomóc? W jaki pociąg przetransformujesz Troya tym razem? W pociąg piekarnik? To będzie idealne! A oto i on. A to wygląda jak pasek. Teraz będziesz mógł usmażyć tyle rybek, ile tylko zdołamy. Czy to już wszystko, Teddy? Masz jeszcze prezent dla Troya i przyjaciół? To takie miłe z twojej strony. Chyba będziemy musieli poczekać z otworzeniem tego do później. Teddy przetransformował Troya w pociąg piekarni. Dzięki czemu będziemy mogli zrobić kolację. Już wjeżdżają. Mmm, pyszna, pachnąca rybka. Idealna na ten zimny i mokry wieczór. Jak ci smakowała?
All around.
Zjadłabyś jeszcze więcej? Szkoda, że już nie mamy ich.
Hmm.
Masz rację, Troy. Teddy dał ci puszkę. Ciekawe, co w niej jest. Pianki!
Yay! Hmm. Hmm? All around. Oh.
Chcecie je usmażyć też w piekarniku?
Oh.
To świetny pomysł.
Yay!
Cóż za świetne zakończenie naszej wyprawy rybackiej. Dziękujemy, Troy. Do zobaczenia w następnym odcinku.